W kolejnym vlogu jadę przez te dziury, doły, górki i pagórki. Wracam ze szkoły, zawiozłam Laurę. Nie wyglądam z samego rana. Pojechała na wycieczkę. Postałam, pomachałam jej, wiecie. Ale o dwunastej wraca i przyjeżdżam o dwunastej i ją przywożę z powrotem. Byłam w sklepie, kupiłam sobie małe zakupy, to znaczy majonez tam, wiecie, bo dużo mam jajek i taką pastę jajeczną chciałam zrobić i może bym zrobiła kotlety jajeczne dzisiaj. Takie, wiecie, na, no nawet na obiad, yy, bo no, bardzo dużo jajek mam. Muszę jechać babci zawieźć, rodzicom, może dzisiaj, albo nie wiem, czy to dzisiaj, czy jutro, nie wiem, zobaczę. Vloga wam jeszcze nie puściłam, bo wczoraj w ogóle zapomniałam, że muszę go zmontować. Rano się nie wyrobiłam, nie zgrałam, nie zmontowałam, więc vlog będzie dzisiaj pewnie po koło trzynastej dopiero będziecie mieli. <clears throat> No i tak to, i tak to, słuchajcie, jest. Piękne słoneczko z samego rana, już o szóstej rano piękne słońce, ale miało być cztery stopnie, a było zero. Piąta trzydzieści jak wstałam, się nie da jechać. Piąta trzydzieści jak wstałam, to było zero stopni. Wiecie co, przejadę przez te doły i się połączę. No i dobra, już wyjechałam przez te najgorsze doły, bo tam tak, wiecie, lata wszystko tłucze. W ogóle mam wrażenie, że coś mi tłucze już w tym samochodzie przez jazdę po tych dołach, jakiś pewnie amortyzator. Muszę Pawłowi powiedzieć, żeby się przyjechał i zobaczył. Tak coś, tak myślę, bo to po tych dołach już moja koleżanka to już mówi drugi w tym roku dwa razy amortyzatory wymieniała, słuchajcie, bo no po tych dołach jeździ i, i też mówi, kurde, no masakra. Niby taki krótki kawałek, odcinek tych dołów, ale swoje robi. Jak tak się jeździ dwa razy dziennie, czasami więcej, bo to różnie bywa. No, i co ja mówiłam? Aha, miało być cztery stopnie, było stopni zero. Więc ja wczoraj wieczorem poprzykrywałam doniczkami wszystkie moje pomidory, ale takie miałam przeczucie, że te doniczki nie bardzo jeszcze. I je do, wszystkie koce z domu wzięłam, znaczy no nie wszystkie, wzięłam koce z domu i te doniczki jeszcze nakryłam kocami. Może urat, może będzie dobrze z tymi pomidorami, zobaczymy. E, co będzie, to będzie. E, grunt to się wszystkim nie przejmować, bo można w tworkach wylądować. <clears throat> Szkoda tylko tej pracy by było. No, ale ym, Wiecie, y, ja zawsze wysadzałam po piętnastego maja, gdyby nie to, że one mi tak dużo urosły i tak dużo tego mam. Cały ten salon, okno, no nie mogłam okna otworzyć, już nic przez okno nie było widać. No, mówię, było tak ciepło, mówię, wysadzam. Poprzykrywam najwyżej, no i tak zrobiłam i zobaczymy. E, wszyscy po piętnastego maja, ale wiecie, jestem na paru grupach na Messengerze, takich, wiecie, właśnie związanym z ogrodnictwem. I tam jak o tych pomidorach, to też już niektórzy powystawiali te, po, wkopywali te pomidory do gruntu czy coś, też mówią, piszą, że będą przykrywać, dlatego ja mówiłem, dobra, inni wkopali, w Podkarpaciu nawet niektórzy wkopywali, to mówię, to i ja wkopię. No i też tak uczyniłam. E, a to po pierwsze, a po drugie, to przymrozki w czerwcu mogą być i na początku czerwca też mogą być przymrozki. Potem przecież się zbiera jeszcze we wrześniu te pomidory i we wrześniu mogą być już małe przymrozki, więc <clears throat> zobaczymy, jak one się tam utrzymają. Niektórych nie przykryłam w ogóle, bo już nie miałam czym. Zobaczymy, jak prze-, zobaczymy, no. Najwyżej mam te w szklarni i tyle będzie. <laughs> No. Na pew-, na pewno będzie dobrze, jestem dobrej myśli. A też tam się, wiecie, robić tak jak w kalendarzu i słuchać się innych, to trzeba się słuchać samego siebie i być dobrej myśli i tyle. Po pierwsze, po drugie, człowiek to się uczy na swoich błędach, a nie tam na innych. Wiecie, o co chodzi. <clears throat> No, no i tyle. Jadę do domu. Amelka w ogóle jest w domu, bo to wiecie, te egza-, matury są, to ona do szkoły nie chodzi. Siedzi w domu, a Laura będzie siedziała w przyszłym tygodniu w domu, bo u nas w szkole są egzaminy ósmoklasistów i przez trzy dni nie ma lekcji. U nas jakoś wcześniej podobno w tym roku są te egzaminy. Nie wiem, czy to wszędzie, w każdych szko-, szkołach będą tak po piętnastym, czy to tylko u nas? Ale chyba no, tak coś słyszałam, że jakoś w tym roku jest wcześniej, ale nie wiem, czy tylko u nas wcześniej, czy wszędzie, nie mam pojęcia, bo tym tematem się już jakoś, wiecie, nie interesuję. W zeszłym roku się interesowałam, w tym to już nie. No, o, tutaj też ma sąsiadka wysadzone i też agrowłókniną wszystko ponakrywane. No, ja nie mogłam dostać agrowłókniny. Trudno. Koce ciepłe to im pomogą. No, nie było, specjalnie pojechałam i nie było. Dobra, e, kończę tego mojego biadolenia. Jadę do domu na jakieś śniadanie. Ogarniam chatę. Powstawiam te, e, powstawiam te Yy, co postawiam? Jajka. No i ten czas szybko zleci do dwunastej po Laurę. I, a potem pójdę chyba w ogródek, bo jest w ogóle już na słońcu było dziesięć stopni, jak wychodziłam w pół do siódmej, piętnaście po siódmej wychodziłam, to już było dziesięć stopni na słońcu. Yy, więc yy, więc no nie, nie będzie za ciepło, bo chyba ma być osiemnaście, ale coś w ogródku pójdzie po południu sobie na pewno porobię. Zobaczymy, jak to będzie. Więc do później, bo już wjechałam w las i są doły. Kupiliśmy sobie takie lody.
Nie. Nie strzelaj.
Strzelają.
Mm.
Bardzo dobre. Takie śmietankowo-cytrynowe. Fajne w smaku są. Polecamy, nie, Laura? I jeszcze były chyba karmelowe?
Mhm.
Czy czekoladowe? Jutro.
A z takim kotkiem.
Tak. Jutro sobie kupimy i będziemy próbować te następne, nie? Dzisiaj wzięliśmy sobie w białej czekoladzie. Przepyszny. Polecamy. Takie pyszne ciasto kupiłam u nas w sklepiku wiejskim. Teraz jak wracałam z Laurą, a już nie będę go otwierać, potem wam pokażę. Takie przepysz, przepyszotki. E, jeszcze kupiłam dwa ogórki i cytrynkę i włoszczyznę, bo to rano kupiłam. Zapomniałam wam pokazać. E, tuńczyka. siedem czterdzieści u nas w wiejskim sklepie taki tuńczyk, e, bo będę robiła tą pastę jajeczną. E, to to i tam majonez i tak dalej. Ach, tu mam jeszcze, słuchajcie, koperek. Jeszcze go nie wyjęłam, zaraz go otworzę. Umyję, pokroję i bierzemy się za robienie kotletów jajecznych. Jestem w trakcie gotowania obiadu i nie wiem, czy wam mówiłam, bo się zagadałam. Smażę kotlety z jajek z przepisu yy, tutaj naszego Darka YouTube'owego, rodzynka. Darek, dziękuję za przepis. Przepis na te pysz, pyszne kotlety będzie na tym moim nowym kanale. W sumie on już jest na tym kanale, bo ten vlog będziecie widzieć dużo, dużo później. Za dzisiaj jest... O, dzisiaj jest, słuchajcie, dzisiaj jest środa u mnie. Jutro, ma, jutro macie vlog z wtorku, potem lump, potem to, czekajcie, w środę, w środę macie, nie, dzisiaj jest środa, to w czwartek, aha, to już środa dzisiaj, to w czwartek oglądacie, a z poniedziałku dopiero, później piątek z wtorku, środę, środę z, z kurczę, w niedzielę?
Pogubiłam się, wiecie, naprawdę, bo mam dwa vlogi. Ten, jutro, jutro w czwartek widzicie vloga z, z poniedziałku, w piątek z wtorku, w sobotę z lumpa. O, z lumpa dopiero w sobotę. Długo, długo. No to to będziecie widzieć dopiero w niedzielę. Dobrze mówię, tak mi się wydaje. To ten, yy, to ten już przepis jest dawno na kanale, bo dzisiaj jest środa. Ten przepis będzie jutro, czyli w czwartek. Chyba że go dzisiaj puszczę, ale nie wiem, zobaczę. Więc kto jeszcze nie subskrybuje mojego drugiego kanału przepisowego, zapraszam. Przepisy tam na tym kanale są yy, rzadko kiedy moje, przeważnie wasze, które wy mi wysyłacie, które tam albo gdzieś na internecie znajdę, takie testuję po prostu te przepisy i wam y, pokazuję, jak ktoś jeszcze nie wie, co tam na tym drugim kanale jest. Nie ma takich zwykłych vlogów, tylko takie właśnie przepisy. Y, albo moje, ale generalnie są wasze przepisy, więc zapraszam. Link będziecie mieli w opisie. Więc y, kto subskrybuje, to kto subskrybuje, to no wie, że już vlog jakby jest, prawda? Więc zapraszam Was do subskrypcji, będzie mi bardzo, bardzo miło. E, dawno tam nawet nie wchodziłam, nie wiem, co tam się dzieje. Dawno nie puszczałam filmów, u, bardzo dawno nie puściłam, nie puściłam tam żadnego przepisu, ale pochłonął mnie warzywniak, ogródek i tak dalej, i tak dalej. Więc dlatego tam mało co się działo i dlatego postanowiłam, bo miałam tak szybko Wam ten przepis tutaj puścić, ale mówię nie, nagram na tamten kanał, bo tam dawno nic nie było. Tu mam jeszcze, słuchajcie, pomidory jeszcze nie przepikowane w tych, co wysadzałam, zobaczcie. Muszę je zaraz podlać. Nie wiem, czy ja je przepikuję chyba w jakieś doniczki i już nie mam gdzie, będą w doniczkach rosły. Tu są trzy inne, e, trzy inne rodzaje pomidorów. No dobra, więc do później. Więc tak jak mówiłam, kotlety przepis jutro y, na vlogu. E, pasta jajeczna zrobiona. Miałam dodać, słuchajcie, tuńczyka i w końcu tego tuńczyka nie dodałam. Zrobiłam same jajka, troszeczkę majonezu, sól, pieprz i koperek. Wyszły tak przepyszne, tak smaczne te jajka są, że aż szkoda mi było psuć smakiem tego tuńczyka. Więc tuńczyka sobie zostawię na coś innego do wykorzystania. I taka pasta sama z jajek będzie dzisiaj naprawdę żółciutkie. No przepyszne są te, yy, ta sałatka. Mm, ta pasta. Ja to ubijałam tym tłuczkiem do kartofli. Jest gitara. Więc yy, przepisu żadnego z tego nie daję, no bo to proste jajka i nic takiego specjalnego. Chowam do lodówki, lecę, słuchajcie, do ogródka. A Darkowi dziękuję za przepis.
<laughs> Kosimy trawę. <laughs> Paweł kosi. A ja jeżdżę staczką i do ściółkowania sobie trawą wyściółkuję. Potem sobie będę ściółkować jeszcze słomą u teściowej tu. Uwaga, idzie, idzie, idzie. A przed chwilą się tutaj wyginał, prężył się. A teraz o, jak go zaczęłam nagrywać, to się wstydzi. No, więc najpierw trawą wyściółkuję, a potem wyściółkuję słomą. Jesteśmy u teściowej na polu. No tu jest dużo takiej trawy, więc to się kosi zawsze. No, bo tu jest dużo, jakby wiecie, pola i trawy. Kundle, kundle, kundle.
Dupa do tyłu, pierś do przodu, tak?
Co?
Dupa do tyłu, pierś do przodu.
Tak, no. Z tyłu liceum, z przodu muzeum. Tak się mówi. <laughs> Ojej. No. I tak. I tak to wygląda. Idzie, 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 idzie. Powiedział tylko, żebym jego spodni nie nagrywała. Uśmiech! No patrzcie, no. Nie chce się pokazać. Ale ładna pogoda się zrobiła. Cieplutko jest, naprawdę super. Super jest. Misiu. Oj, Sonia. Ojej. Ojej, ojej. Wszystkie pomidory sobie wyłożyłam trawą. Tu i tam, wszędzie. Tak samo i tu. Już nawet nie widać, słuchajcie, gdzie są pomidory, gdzie papryki, bo no wszystkie, wszystko jest zielone. Tu mi liście się odparzyło od słońca trochę, ale to nic. I dzisiaj tym kocem chyba nie będę przykrywać, tylko doniczkami, bo się boję, wiecie co, że mi jakiś grzyb wejdzie w ogóle. Ech, no, dobra, zobaczymy. Boję się, że mi jakiś grzyb wejdzie, bo jednak te koce jak przykryłam, to były mokre. Rano jak je odkrywałam, to były takie mokre, wiecie, wilgotne te koce. I tak sobie po-, po-, pomyślałam, że wiecie, może zaparować jakiś grzyb wejść czy coś i będę miała później problem jakiś z tym. E, I tak myślę, czy samymi doniczkami, bo te otwory mają, boję się, że są te otwory i tam chłód przez te otwory wejdzie. Ale z drugiej strony, jak ma mi zaparować i ten. Ale zapobiegawczo jeszcze miedzianem wypsikałam dzisiaj. No, wypsikałam miedzianem, w razie co. E, I zobaczymy. E, dzisiaj ma być jeszcze takie niby cztery stopnie, mm, bo dzisiaj było cztery stopnie. Wam dzisiaj pokazywałam dopiero, e, jak ja przykrywałam tymi kocami, bo to była pierwsza noc, tylko mi się tak pomieszały te moje materiały. E, więc ten, no więc tak. Mm. I dzisiaj chyba samymi doniczkami przykryję. I ma być jeszcze dzisiaj cztery stopnie, potem ma już ma być tam sześć siedem. E, I chyba jeszcze z soboty na niedzielę ma być tak chłodno. Wiecie, trzeba codziennie patrzeć. Nie wiem, zobaczę. Na razie jest dziewię-, po dziewiętnastej. Przyjdę przykryć dopiero około dwudziestej, idę się wykąpać, ogarnąć, bo, y, teraz gryzą strasznie komary, a one są takie jeszcze wilgotne po tym pryskaniu, więc niech sobie tutaj powysychają. Będą teraz miały chyba lepiej, bo jak jest ta trawa, to jeszcze będą bardziej miały tak ciepło od tej trawy. Tak sobie myślę. Zobaczymy. E, no. Mam nadzieję, że nic im nie będzie, bo jak, jak tam coś tam ten, no to trudno się mówi. Dobra, lecę, słuchajcie, do domu. Dzisiaj się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie i zapraszam oczywiście na jutro. Cześć.